Bam, o, okej.
Więcej nogi, chłopak.
Bam, dobrze, tu.
Więcej nogi.
Co zamiast dychy damy 25, nie? Co? Nie podałem ci i gorzej poszło. Czyli ciągniesz łopatki mocno do depresji. Podpuszczę, może go pokusi jeszcze. Nikt nie wie, kto ma zacząć, tak?
Ja mogę zacząć.
<laughs> To zacznij, jesteś gościem, masz pierwszeństwo.
Dobra, dobra. Siemanko, witam w kolejnym odcinku z Wrocławia. Jesteśmy z chłopakami spod sztangi. Trochę mnie naprawili w poprzednim odcinku i teraz zobaczymy, czy to naprawienie zdało rezultat na ławce. I będziemy robić, nie wiem, co będziemy robić na ławce, czy maksy.
Maksy, maksy, wiadomo.
No, maksy na ławce, a potem trochę będziemy ciągnąć.
Ciężar musi być ciężki. Martwego ciągu w sensie, żeby nie było.
Tak.
Dobra, dawaj, pokaż jak to wygląda twoje wyciskanie w ogóle. No zobaczymy, co tu się dzieje. A my będziemy płakać, jak bardzo jest źle.
Trochę za wysoko mam, ale spoko.
No, no. Dawaj na ósemkę. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na jakimś...
W skali od 1 do 10 jest chujowo.
Ta łopatka, ona ci dalej nie klei, nie? Więc wprowadzenie delikatnej rotacji zewnętrznej tutaj poprawi ci to wyciskanie, że będzie równo. Bo tutaj jest cały czas to, nie?
Okej.
To ucieka, ten bardziej jest.
Okej. No tak, ja też to czułem przy wyciskaniach, że...
Plus, taka ciekawa sprawa będzie, jak sobie dociśniesz lewą nogę, to też się to wyrówna, nie?
Okej.
Chodzi o tę nogę.
Dobra.
Okej.
Więc tak, pierwsza obserwacja, którą tu zauważyliśmy, to ta łopatka, nad którą pracowaliśmy przed chwilą, co widzieliście w poprzednim odcinku, że trochę tam tej depresji nie hula, to się może się wiązać stąd, że masz albo nadmierną rotację wewnętrzną, albo po prostu już jesteś tak nauczony, że te mięśnie są po prostu jeszcze troszkę spięte i być może też po części stąd się wzięły twoje wcześniejsze problemy. Także wskazówka, zrób troszeczkę rotacji zewnętrznej. To jest coś, czego my normalnie nie zalecamy, żeby tutaj nie zalecamy łamania sztangi, nic takiego, ale tu po prostu chcemy ci wyrównać bardziej, żebyś miał kość ramieniową w osi. Czyli troszkę rotacji zewnętrznej, zobaczysz, że wtedy byś mógł pociągnąć mocniej łopatkę w dół i jednocześnie możesz przycisnąć lewą stopę do ziemi, to w tym momencie po taśmie tutaj zapracujesz bardziej też mocno na najszerszym i prawdopodobnie efekt będzie spotęgowany tylko.
Okej.
Dorzucamy w takim razie 5 dyszek i zrób to samo, tylko że lepiej. Podać ci, czy sam sobie wyciągasz?
Nie jestem.
Okej. Dobra, tą troszkę dokręć.
Dokręć. Mhm.
Dobra.
Uwaga, napnij to. Tu po prostu się napnij. Mhm. Mhm.
Dobra. Widać, że Piotrek jest ze środowiska kulturystycznego, bo wyciskasz tak trochę w starą szkołę kulturystyczną, mocno na brzuch wyciskasz, nie? I tutaj będziesz czuł przy wyciskaniu, znaczy czuł, będziesz pracował przede wszystkim tricepsem i barkami. Pierwsze, co ja bym ci powiedział, to żebyś opuszczał trochę wyżej sztangę, bardziej na cycki, żebyś nie zaczynał ruchu idąc sztangą tu, tylko łokcie bardziej popchaj szeroko i opuść sobie troszkę wyżej.
Okej.
Mocniej rozciągniesz wtedy mięśnie piersiowe, które zdecydowanie są silniejsze niż tam triceps czy biceps, triceps czy barki. I w tym momencie też tutaj, jako że mocniej rozciągniesz, to będziesz w tym momencie miał większą proces samego dołu. Przy czym tak, nie musi być efekt taki, że od razu teraz poczuję, że jest, o Jezus, nie wiadomo jak lepiej, ale w perspektywie dłuższego czasu na pewno to będzie dla ciebie na plus i mocniej zapracujesz. Zresztą już nawet teraz możesz sobie zobaczyć jedną serię, jak po prostu trochę wyżej, daj, opuść sztangę, trochę szerzej poprowadź łokcie, zobaczysz, że klatka na pewno mocniej pracuje.
No dobra.
Dawaj, ciężar na razie zostawimy. Bam, górę, o dokładnie, coś takiego. Hop. Hop. I szeroko łokcie. Dobra.
No czułem lepiej, w sensie lżejszy był ten ciężar.
Rzecz, okej, dobra. No to w takim razie, jak już teraz czułeś różnicę, znaczy, że spoko. Ja w tym momencie nawet teraz spróbował coś takiego. I teraz bym się skupił trochę, żeby jeszcze trochę mocniej ustabilizować łopatkę. Czyli jak wyciągniesz sobie sztangę, żebyś dopiął trochę mocniej najszerszy, zrobimy to na zasadzie ćwiczenia cable lat pullover. Na pewno robiłeś, nie? Takie ściąganie. To teraz Ci pokażę, jak byśmy to zrobili. Standardowo jak w zwykłym cable lat pulloverku. Ściągniesz sobie na początku łopatki mocno w dół do depresji. W dół dla mnie to zawsze jest w stronę dupy, nie? Żeby nie było, że na ławce leżysz, to tam będziesz miał gdzie indziej dół niż teraz. Czyli ciągniesz łopatki mocno do depresji i jednocześnie przyciągasz sobie do siebie gumę tak, żebyś czuł bardzo mocno pracę najszerszego. Ja będę chciał, żebyś chwycił to uczucie spiętego mięśnia i żebyś cały czas tutaj pracował na bardzo mocno spiętym mięśniu, nawet kiedy nie będzie tego wymagała guma. Czyli żeby ten mięsień był tak samo spięty tu, jak i tutaj, dobra?
Mhm, dobra.
Dobra, łopatki w dół. Mhm. Dawaj, ciągnij gumę. Dobra, i tutaj jest fajna praca. Daj, pracuj cały czas spięty mięsień, ale guma idzie w górę już. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Okej, dobra, i w dół. Fajnie, cały czas tu jest praca na najszerszym, spoko, podoba mi się. Wszyscy chcą dotknąć Piotrka, ja dotykam, Jurand dotyka. Szymon, chcesz dotknąć Piotrka? <laughs> Okej, dobra, fajnie. I teraz tak, zatrzymaj się z gumą przed siebie i zobacz, najszerszy masz już spięty tak, jakbyś chciał przy wyciskaniu.
Mhm.
Guma ci trochę pomaga, bo ona mimo wszystko trochę ciągnie do góry, ale powiedzmy, że już mniej więcej kumasz, jak to najszerszego używać. I teraz przyciągnij do siebie tak, byś wyciskał, ale tu cały czas ma być spięte. Tylko szerzej, szerzej łokcie. Dawaj, tutaj straciłeś prawie, więc patrz, uciekło tutaj zupełnie napięcie. Dawaj, łopatki w dół.
Okej.
Ok, tutaj masz cały czas mocno spięte i teraz szeroko łopatki. O, dokładnie, to jest to. Ok, tylko jak puszczasz, wypuszczasz gumę przed siebie, to tu cały czas praca, żeby była. Dawaj, dawaj, mocniej, niżej łopatki, niżej łopatki, dopnij to. Ciach, mhm. I jak wracasz, tutaj trzymasz.
Piotrek, to rośnie. To rośnie.
Klatka do przodu. Mhm, ok.
O, właśnie.
Dobra. I teraz to samo zrobimy na ławce. Zasada jest taka, chcesz po skończonej serii czuć, że plecy wykonały dużo więcej pracy niż sama klatka. Bo klatka będzie pracowała powiedzmy przez chwilę tam tylko koncentrycznie, a plecy non-stop mają praktycznie izometrycznie trzymać tutaj dopięcie, tak żeby łopatkę unieruchomić.
Okej.
Dobra, git. O, klatka wysoko cały czas. Dobra, super. Idziesz szeroko. Bam, góra. Ok. Hop, szerzej troszkę łokcie. Dawaj, tu mi opuść. O, to jest to. Ciach. No, za wysoko, tu. Git. Dobra. Spoko. Jak plecy pracowały?
Pracowałem.
Mocniej niż wcześniej?
Tak.
Zajebiście. Dobra, szybka korekta teraz techniki była. Skupiliśmy się trochę więcej na depresji. O, spoko. Pomogę ci teraz wyciągnąć. I dobra, cały czas podwijaj łopatki pod siebie, klatką cały czas mi rośniesz. Idziemy, dobra. I cały czas łopatka idzie tam. Hop, góra. Nie idź do ciała łokciami, tylko szeroko. O, dobra. Hop.
Super.
Klatka wysoko, wysoko, wysoko. Mam. Dobra.
Ale zrobiłeś deprę i to weszło.
Mhm.
Ta lewa strona, która cały czas wystawała, ale to jest jakby naturalne, no bo dźwigacz łopatki jest spięty, musisz go skontrować, nie?
Mhm.
I teraz było równo.
Okej.
Teraz to wyglądało dużo lepiej. Dobra, jadą. To samo, tylko teraz więcej napięcia na nodze, czyli wciskaj cały czas stopę w czubek butów, tak jakbyś chciał sobie zrobić dziurę w czubku.
Dobra.
Plus nie rozluźniaj pleców, jak trzymasz sztangę na klatce, ok? Czyli cały czas trzymaj mi to napięcie. Dobra. I tu opuszczasz. Bam. O, okej.
Więcej nogi, więcej nogi, chłopak.
Bam. Dobrze. Tu.
Więcej nogi.
Dobrze, jeszcze raz.
Więcej nogi.
Git.
Super.
Kurwa, inne wyciskanie.
Bardzo ładnie.
Ale prędkość w ogóle mega do góry teraz poszła.
Dynamika.
Spoko. Dobra, na sztandze mamy 105 polskich nowych kilogramów. Podejście pierwsze. Dawaj. To samo. Chowaj łopatki pod siebie. Dobra, dużo depresji. Szeroko, idziesz mi dotąd.
Nóżki.
Pracuj nogą. O, tu. Mam, jeszcze raz, tu. Gitara. Dobra. Spoko.
Nieźle, naprawdę nieźle. Rotujesz to prawe ramię, czy tak się wyrównało po prostu samo z siebie?
Nie skupiałem się na tym.
Wygląda dobrze.
O, jeszcze da się do...
Może przez to, że właśnie wcześniej się skupiałem, to jakiś byłem powykrzywiany.
Pana to.
Ja na gali chodziłem z mikrofonem i tak pukałem, wiesz, dłonią w mikrofon. I tak po godzinie do niego, ej, przeszkadza ci to?
Powoli zaczynamy jakieś większe ciężary. Teraz już pełne skupienie. Ściśnij mocno sztangę z całej siły. Dobra, zaciśnij tak, jakbyś chciał, żeby ci radełko między paluchami wyleciało.
Ja sobie zdejmę, dobra?
Okej.
Chujowo podajesz.
No to wygląda. Na mnie bezwali później. Wszystko tak jak mówiliśmy. Łopatki wciśnięte, pchaj nogą. Bam. Co? Nie podałem ci, gorzej poszło.
Mało przeniesienia.
Tak, zrób sobie, ściągnij sobie tutaj sztangę jak na zasadzie tej gumy, co ci pokazywałem.
Okej. No.
I jednocześnie tu już włączaj sobie mocno najszerszy, ciśnij łopatkę pod siebie.
Okej. No dobra.
Bo nam się nie podobało teraz, jak zrobił. I zrobi to lepiej. Już koniec. Już nie mam nic do powiedzenia. No już tutaj schowaj sobie łopatki, wciśnij głęboko.
To ja teraz mam?
Tutaj jeszcze trochę mocniej, tą. O, dobra, jest gitara.
Dokręć ramię też. Pamiętaj, to cię ciśnie też łopatkę.
Ok.
Dobra.
Przyciągnij sobie sztangę bardziej nad klatkę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Łopatki dociągnij. Mam. O!
Nie. Nie, mam tak, że wiesz, się skupiam na wszystkim, tylko kurwa nie na wyciśnięciu, nie?
No prawie. No.
I siły nie mam.
<laughs> No tak, to może pójść nie tak w takim razie. To wycisnąć jeszcze by się przydało. Wróciłeś tutaj zupełnie do swojego starego ustawienia, w sensie, że tu poszło, fajnie zacząłeś, ale już wróciłeś sobie bardzo mocno na brzuch. No
No nie, bo się skupiam na tym, że wiesz, ściągnąć łopatki i tu jestem już w takiej kurwa pozycji, że nic nie mogę zrobić.
Aha. Dobra, ja wyciągam, ty w międzyczasie sobie dociągaj łopatki w dół. Dawaj łopatki, ciśnij, ciśnij prawą łopatkę ciśnij. Dobra, i teraz sam ruch w górę już. Mam górę, dawaj, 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 dawaj. Okej. Git. Lepiej.
Lżejsze.
No wycisnął, nie? Także lepiej.
No.
<laughs> Zdecydowanie lepiej. Dobra, jedziemy. 125 kg. Zrób to tak samo, teraz się skup na tym, żeby po prostu jak najszybciej wycisnąć, dobra? Opuść troszeczkę wyżej i później z dołu chcesz przypierdolić jak najmocniej.
Dobrze, trzymaj te pośladki.
Ciach, chowaj łopatkę, chowaj, chowaj. Przesuń trochę sztangę jeszcze. Idziesz szeroko, szeroko, szeroko. Mam, pchaj, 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 pchaj. Gitara.
Ładnie.
Spoko.
Dokręć tą prawą rękę, bo jest wyżej.
Okej.
Ładnie z nogi, bardzo dobrze. I całe napięcie całego ciała było bardzo dobre, nie?
Okej.
Dobra, skup się. Nie myśl teraz o penisach.
No nie mogę się skupić, jak nie myślę o penisach.
Kurwa.
Gryzie. Połyka w całości.
O kurwa. Znowu zaciśnij całe siły piąchy na sztandze.
To maksimum. Zostaw tyłek, zostaw.
Przekładaj. Dobra. I mocno w górę. Pchaj, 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 pchaj do końca. Nice. Spoko, teraz już lepiej.
Gites.
20 nie poszło, 30 poszło. Trzeba wszystko.
To te rozmowy o fiutach.
Trzeba, no to jest to, tak. Widocznie myśl o penisie pomogła ci się skupić.
Tak.
No to mamy przepis na sukces. <laughs>
Dobra. Ciągi?
Chyba tak. Myślę, że tutaj jesteśmy bardzo blisko maksa.
No.
Myślę, że może jeszcze 2,5 kilo byśmy dali dołożyć, ale jak mamy zaraz robić ciągi, to nie ma sensu cię wyciągnąć z ciebie wszystkich sił. Także jeżeli chodzi o wyciskanko, mamy tutaj finish. Jak widać, że skupienie się na pozycji i po prostu na paru aspektach technicznych spowodowało, że mogliśmy dorzucić do dyszki, bo na 20 był fail, ale poszliśmy dalej na szczęście, także spoko. Na pewno bym tutaj u Ciebie się skupił na wzmacnianiu stricte klatki, ale może nawet bym tu poszedł w jakieś takie trochę bardziej izolowane ćwiczenia, bo jeżeli ty cały czas wyciskałeś właśnie w taki sposób, gdzie łapy ci szły jednak wężej, no tutaj być może właśnie skupienie się czy to na rozpiętkach, przy czym tak typowo kulturystycznie, że naprawdę na szeroko, żeby po prostu zapracować ci klata, albo zapracować gdzieś powiedzmy na wskosie w delikatnym do góry, gdzie sobie będziesz opuszczał troszkę wyżej, tam też bardzo fajnie ci klatka zapracuje, to myślę, że u Ciebie powinno fajnie zaskutkować, nie?
Mhm. Okej. Okej.
A poza tym to dorzuciłbym do samego wyciskania jeszcze gdzieś w planie treningowym jakieś długie pauzy, żebyś się nauczył tutaj odpowiednio trzymać pozycję pleców, bo fajnie tutaj pracujesz, tylko że w momencie jak dotyka ci sztanga klatki, to gdzieś tam czasami się jeszcze trochę rozjeżdżasz, nie?
Mhm.
I takie pauzy na 3, na 4 sekundy, coś, czego ludzie nie robią, bo to jest męczące po prostu, nie? To jest chujowe, nie czarujmy się. To zrobić naprawdę dobrą robotę, nie? I to powinien zrobić tak, że wstajesz z ławki i sobie myślisz <laughs> i dawaj z pauzą, nie?
Myślałem, że z łóżka rano. <laughs> Wstajesz rano.
Szybko, nie? Wstajesz z ławki i pierwsze co to ma być, o Boże, ale mi plecy bolą, nie? Ale praca na plecach, nie? To czegoś takiego tu chcesz szukać i jak tak popracujesz, to myślę, że zaraz ta klata wyszczeli fajnie, nie? Bo ta technika, którą tutaj wypracowaliśmy, wygląda mi teraz spoko.
Dobra. Dobra.
Dobra. Nie, na razie bez jakichś większych ale.
Okej.
Dobra, ja mam wrażenie, że trochę mocno dzielisz ten ruch, że na początku jest noga, później jest biodro. I no w sumie teoretycznie to nie ma nic złego, ale w praktyce to powinno wyglądać tak, że na początku jest noga, a od połowy jest noga i biodro.
Okej.
Czyli nie wyłączaj nogi, tylko cały czas chcesz zrobić taki ruch, jakbyś po prostu chciał stanąć na baczność.
O, tak, dużo lepiej. Mam, dobrze. Hop, dobra, super. Tutaj proszę. To nie przypadek, że przed treningiem jestem i najlepszy produkt z SFD. Tak. Tylko teraz muszę popić. Ale chujowo, nie?
Totalnie.
Ja nie wiem, czy coś z tego będzie. Leży. Żenujące, powiem.
Dramat.
Czym nic już?
Nie wiem. Dobrze, dobrze było. Dobrze, dobrze, nie.
No, ekstra, ekstra.
W sensie?
Bomba. Mamy kilo 140.
140.
Poczekaj, nie zrobię jeszcze raz.
Jeszcze raz. Dobrze, to nie...
O, pięknie, stary. Bardzo dobrze. Jeszcze raz, wklej to. Tak.
O.
I już. Jak się z tym czujesz?
Lepiej.
Tak, no bo masz inicjację ruchu z góry, a nie, że noga pchana tu, co ją kurwa zrobić, nie?
Okej. Okej.
Co zamiast dychy damy 25, nie? I w paskach już.
No dobra.
A ty w pasie normalnie robisz, czy bez?
Bez.
Dobrze, to dawajcie tutaj wajchę. No widzisz, trochę techniki się człowiek zgubi. Kurwa, jeszcze i mądry. A jednak nie, cofam. <laughs>
<laughs> A jednak debil. <laughs>
Dawaj, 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 dawaj. Prostuj się, wsadzaj biodro. Git. Trochę zatrypało, ale było. Próbujemy dwie bomby jeszcze?
Nie, ja już bym skończył.
<laughs> Tak mi się wydawało, ale mówię, chuj, podpuszczę, może go pokusi jeszcze.
Nie dziś, kurwa.
To tak, to nie wiem, czy to się nagrało, czy nagrało, parę spostrzeżeń, co tutaj byśmy poprawili u ciebie. Wzmocnić się tutaj, skupić się na całym tyle, nie? I tutaj mamy na myśli dwójki, dupa, prostowniki. To ci nie dość, że wyrówna trochę pozycję miednicy, jak to się zwłaszcza tam na górze skupisz, na prostownikach. A dwa, że widać, że ten ruch już był mało stabilny. Tutaj brakowało stabilizacji na dwugłowych, właśnie na całej grupie kulszowo-goleniowej. Także jak to wzmocnisz, tutaj propozycja back extensions, RDL, klasyczny ciąg też jest dobrym wyborem. Co mówię, że przyszedłeś właśnie na klasyka, nie?
Mhm.
Bo czułeś, że za mało tam jest pracy, to bardzo, bardzo rozsądne wyjście. Czy dzień dobry, to powinno być twoim przyjacielem, nie? To sobie wzmocnisz i ciąg też na pewno pójdzie w górę.
Dobra, także wiem, co robić z ławką, wiem, co robić z martwym, wiem, co robić z łopatką. <laughs> Dużo rzeczy generalnie wiem, teraz to właśnie to robić i poprawiać wyniki, nie?
Teraz trzeba tylko to robić już, nie?
Także dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, udostępnijcie dalej mamie, cioci, sąsiadowi, że nie wiem po co w sumie, ale może mu się przyda.
Może lubicie sąsiada, bo nie chcecie zagadać do sąsiada, nie wiecie jak, nie?
No może, nie? Może z waszym ojcem, nie wiem. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.